Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku Galaxy Poradnika. Dzisiaj zajmiemy się prezentacją funkcji N F C, bo jako że już mam dwa urządzenia obsługując, obsługujące właśnie tą łączność, to pomyślałem, że warto będzie pokazać, o co mniej więcej w tym chodzi i jak to wszystko wygląda. Więc tak, zaczniemy sobie od przesłania jakiegoś zdjęcia czy tam tapetki z Nexusa siedem do, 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 do Galaxy S trzy. Więc spróbujmy. Oczywiście dwa urządzenia trzeba najpierw odblokować sobie, co już robię. No i tu mamy jakiś, nie wiem, na przykład takie zdjęcie i spróbujemy to sobie przesłać do Galaxy S trzy. Więc przykładamy dwa urządzenia do siebie, klikamy na Nexusie w ten taki obrazek, który nam się zmniejszy jakby, taki screen, który nam się zmniejszy. I jak widzicie, Galaxy S trzy pobiera już tutaj ten plik, pisze, odbiera dane zbliżeniowo. Więc czekamy chwilkę. O, już przesyłanie zbliżeniowe zakończono. Klikniemy sobie w galerię. I to zdjęcie z Nexusa od razu nam się uruchamia na naszym Galaxy S trzy. Kolejną rzeczą, dosyć fajną, jest to, że po wejściu do jakąś aplikację, dajmy na to aplikację od baterii, to jest bardzo fajna aplikacja do tam patrzenia na stan naszej baterii, jak ona tam spada, ile jeszcze nam czasu mniej więcej użytkowania jej zostało. I po prostu znowu przykładamy dwa urządzenia do siebie, czekamy na ten taki miły dźwięk, klikamy znowu. I ta sama aplikacja, jeśli mamy ją oczywiście zainstalowaną, uruchamia nam się na Galaxy S trzy. I teraz tak, przejdziemy do <laughs> rzeczy troszeczkę niezrozumiałej dla mnie, czyli współpracy S-Beam z Android Beam, czyli takie dwie nazwy, S-Beam to jest Samsungowe, Android Beam to jest androidowe. Przejdziemy do tego, czy da się przesłać obraz z Galaxy S trzy do Nexusa siedem. Więc wybierzemy sobie jakiś tutaj obrazek, na przykład screenshot zrobiony w aplikacji ScreenMaker. Czy nie, to nie jest akurat to, ale mniej więcej jakiś screenshot. I po prostu przykładamy znowu do Nexusa. Klikamy na Galaxy tym razem. I jak widzicie, nie znaleziono elementu, pisze na Nexusie, czyli S-Beam i Samsung, i S-Beam z Android Beam po prostu Nie współgrają ze sobą, tylko troszeczkę nie rozumiem tego, że z Nexusa to już się przesyła, ale już z Galaxy'ego nie potrafi przesłać. Troszeczkę tego nie rozumiem, ale sprawa z odpalaniem tych samych aplikacji, dajmy na to, odpalimy sobie Wallbase od tapetek i znowu przyłożymy dwa urządzenia do siebie, naciśniemy na Galaxy, ta sama aplikacja nam się już uruchamia na Nexusie siedem, więc no myślę, że ta opcja jest fajna. Jeszcze może jak mi się uda zdobyć smart tagi, bo jeszcze są do N F C smart tagi, to wtedy wam jeszcze pokażę, jak to wygląda ze smart tagami, które nam zmieniają na przykład w zależności od ustawienia możemy tam, nie wiem, Wi-Fi włączyć przez to, a wyłączyć dźwięk, coś takiego. Więc jak uda mi się to tam zakupić w najbliższym czasie, to na pewno wam to pokażę. Więc dzięki za obejrzenie, pamiętajcie o subskrypcji, łapkach w górę i odwiedzajcie mojego bloga. Na razie.